Buongiorno. Już po Guten Tagu. Tutaj jest druga królowa. I taki mamy widok na śniadanku. Kolejny piękny dzień.
Tak jak obiecałam, pokazuję Wam dzisiaj, jak wygląda ten hotel, bo zaraz będziemy się zbierać do innego miasta w Austrii. Tutaj zobaczcie, są takie klatki dla dzieciaków. O, dużo ich tu jest. Korytarzyki, przejścia, aż tam na dół. A tuż obok jest boisko do piłki nożnej i boisko do koszykówki. Sala ćwiczeń. Widzieliście kiedyś w hotelu salę ćwiczeń? Co to jest za zjeżdżanie mi? Ja hamujesz?
Bo on nie zapamiętał. Wielorybem biały.
Dziewczyny, czy wy macie spakowane wszystkie swoje rzeczy?
Tak, biała.
Potrzebne?
Biały ryb? Tak. Mała. Nie, wieloryb biały.
Światełko proszę wyłączyć.
A, wieloryb biały. Już, nie, biały. Wszystko zrobiłem. Jestem rybką.
Dzisiaj już możecie zobaczyć w ciągu dnia, jak wygląda to miejsce przy hotelu. Jest dużo szlaków. No dobra, to ja się przywitam. Witam w kolejnym dniu. Jesteśmy w tej chwili w Altaussee, w hotelu Jufa. Jak już oczywiście wspominałam, jesteśmy w Alpach i widoki są obłędne. Ja po prostu nie wiedziałam, w ogóle jakiś mamy rok Alp normalnie, bo ze wszystkich stron tutaj wjeżdżamy przez te Alpy. Ja nie wiedziałam, że te Alpy są takie piękne. I jestem naprawdę zachwycona tutaj tymi miejscami.
On może być pomarańczowy, czarny, brązowy.
Teraz będziemy się kierować na Hallstatt,
Wygląda tygrys.
do miasteczka, w którym właściwie nic nie ma takiego ciekawego, oprócz tego, że jest tam najstarsza na świecie kopalnia soli, do której raczej nie będziemy szli, bo nie wystarczy nam pewnie czasu. My zatrzymujemy się tam tylko na kawę, ale miasteczko ma taki bardzo specyficzny klimat. Jeżeli ktoś oglądał Władcę Pierścieni, to wie, o czym mówię. Ale to jest Pas. Stoimy w tunelach. Może być tak, że... O, tam jest następny tunel, zobacz. Może być tak, że nie znajdziemy miejsca parkingowego, ale tam był szlaban, więc gdybyśmy nie znaleźli, to chyba faktycznie były zamknięte te szlabany, co?
No, nie wiem.
Zobaczymy. Będziemy szukać na pewno. 4 parkingi tutaj są. Dojechaliśmy właśnie do Hallstatt, ale tu nie ma gdzie zaparkować. Wszystkie parkingi są pełne. Fakt faktem, akurat jesteśmy w dniu, w którym oni również mają wolne. No ale i tak jest ciężko. Mirek gdzieś tam pojechał, nie wiadomo gdzie. A my idziemy zobaczyć miasto. W Hallstatt ogólnie nie ma gdzie, totalnie nie ma gdzie zaparkować. Ale mój mąż postanowił, że zatankuje paliwo. I co, jak przekonałeś pana, żeby cię wpuścił?
No pan, zapytałem się, czy jeszcze jakieś miejsce ma i on mówi, no, że za 15 euro.
<laughs> Że wpuśćcie nas tutaj na dzikie.
Puści nas i mamy ostatni spocik taki.
Tak, ale tu nie da się, tu nie ma gdzie zaparkować, słuchajcie.
O Jezus, i co ja tu robiłem, jak krążą, tu nawet nie ma.
Ludzie krążą godzinami, żeby zaparkować na parking. To jest masakra jakaś tutaj.
A ja mówię, ty, paliwo nawet tanie, to zatankuję i tak i tak muszę zatankować, a nie miałem gdzie zabrać dzieci, bo wysadziłem wcześniej, bo są parkingi takie oddalone o 4 km od miasta, ale też są puste i mówię, kurczę, no to jadę po ciebie, kochanie, bo nie mam jak.
Ale mamy pełne.
I jeszcze tak zawracałem, co ja łamałem za przepisy, żeby zawrócić, bo nie ma gdzie zawrócić.
No, jeszcze takie wielkie auto, nie? Tutaj.
Słuchajcie, tu jest taki tunel, do którego się wjeżdża i w nim się kisi 30 minut w jedną, 30 w drugą. Ja mówię, nie. Przed samym tunelem zrobiłem tak zwanego szalonego Iwana.
Jezus Maria. Ja nawet nie chcę wiedzieć.
Zawróciłem, mówię, dobra, nic mnie nie obchodzi, niech mnie tu Austriacy biorą w cugle.
Ja.
Dobra, mamy miejsce, idziemy oglądać, później wam pokażemy.
Patrzcie. Jesteśmy w Hallstatt, udało się, a już mieliśmy wyjeżdżać.
Udało się.
Jak nie będzie jakiś gigantyczny czas oczekiwania, to pójdziemy sobie tam na ten wyciąg. A tutaj pokazuję wam właśnie wjazd na parking i powiem wam tak. Pan co prawda trochę segreguje, bo stałam tutaj przez 5 minut i się przyglądałam, jak on tam wpuszcza te osoby. Nie do końca to jest w porządku, ale zobaczcie, tutaj się miejsce pojawiają. Teraz jest jedno wolne. Zaraz ktoś wjedzie.
No.
Tamtego nie wpuścił, ale już następnego wpuści, który będzie sobie tutaj podjeżdżał. No i tak wiecie, jedna osoba wyjeżdża, jak ktoś ma szczęście, to go wpuszcza, a jeżeli się nie ma szczęścia, to nie.
No nie ma gdzie zawracać, nie ma gdzie zawracać, to jest problem.
Ale wiecie, no ja jakby jestem z Mirkiem, nie? On ma jakby samego faktu, że ma na imię Mirek szczęście. <laughs>
Wodzie mieszkają. Tak.
Taka fajna kawiarenka tutaj jest.
Muszę na chwilkę tutaj usiąść.
Cześć! A widzę, że tutaj macie dobre miejsce.
Tak.
Ale kawiarnia z takim widokiem to już przesada.
Wiecie, ta woda wcale nie jest brudna. Małsiu, a wiecie, ta woda nie jest w ogóle brudna?
Czysta jest taka czysta, że aż ma taki piękny kolor, co? Jak wam się podoba ten widok?
A ta woda, ktoś nawrzucał po prostu śmieci.
Nie, to nie są śmieci, to są takie z drzewa, trawy jakieś i piórka od ptaków. Tu nikt nie brudzi, wiesz? A powiedz mi, warto było tu przyjechać? Warto, prawda?
Tam są kamienie i głęboka woda.
Tak. Ja bym sobie jeszcze popływała po jeziorze. A powiedz, czy piłeś kawę w piękniejszym miejscu?
Nie, nie, jeszcze nie.
Jeszcze czegoś takiego jeszcze nie widzieliśmy, co?
Nie.
Naprawdę jest pięknie. A jak? Bo tak naprawdę ten punkt widokowy główny jest z drugiej strony. A tutaj jest ładny.
Czy ja wiem?
Myślisz, że ładniejszy jest?
Może.
Może jeszcze tam dojdziemy.
Mam sobie
Ale nie ma.
Mama, moja koło jest mokra.
A czemu jest mokra twoja gołtka?
No bo ja wsądziłam
Do wody!
nie do wody głęboko. Ja moje nie woda. To on tak zrobił. Tak. To samo.
Patrz, kochanie, to jest kolotka. Powrót do przyszłości.
Tak.
Widziałeś?
Tak.
Nagrałeś to?
No, nagrywa się, więc jeśli to się nagrało, to się nagrało. A najlepiej. Wursty się tutaj robią w prawdziwej Austrii. I tutaj Austriacy próbują śpiewać swoje jodli, jodli, jo. O, tutaj jest pani Helga i tutaj kupujecie.
A tutaj austriacka ceramika. Które ci się podobają, Mija? Powiedz.
Których?
No z tych tutaj. Co widzisz?
Wszystkich.
Który byś chciała kubeczek, z którego byś piła? Najlepiej. No pokaż, z którego.
Małego czy dużego?
Z którego byś piła, powiedz.
Idealne. Nie ten mały, za mały, mały za mały.
O tak. Miała sama wybrać. To jest takie na serwetki, a ty z tego kubeczka byś piła. O co tutaj są za Austriaczki, panowie, panie tu sprzedają?
Ja bym wzięła do kawy, bo ja lubię ten kształt, ale jakby był czerwony.
Aha, całe szczęście, że nie ma czerwonego, bo żona ma bardzo dużo różnych kubków. To jest w ogóle...
Wcale, że nie. Ten jest taki śliczny.
No tak.
Ręcznie robiony.
Ona pije z wielu kubeczków. Nie, jednak żona wzięła sobie ten czerwony.
Znalazłam.
Później wam go pokażę. Na moje wyraźne nie. Kolejny kubeczek, z którego masz zamiar pić kawę. Ile ty tych kaw pijesz dziennie?
Ja lubię kawę.
Ja wiem.
Ja lubię kubki do kawy.
Ja też. A powiedz mi, czy ty masz gołtka Emitki? Masz.
Mam.
No bo ona już nie wie, gdzie ma, ale chce następne rzeczy kupić. Muszę przyznać, że rosną tutaj dobre zakupowiczki. Te dwie.
Szoferki. Chociaż szoferka to jest torba na zakupy.
Szoperki. No ale tak słodko, jak można kozicę nazwać goat?
Gołtka. Gołtka.
Gołtka. A jak?
Bardzo ładnie.
Dokładnie tutaj będziesz spała. Pokaż, gdzie ty chciałabyś bardziej tutaj?
Nie, ona się pyta, czy my będziemy tu stali.
Nie, spali. Spali na podłodze. Ole wodospad.
Ale gdzie będzie nasz hotel? Będziemy spali na podłodze czy co?
A jak? Na podłodze będziesz spała. Ja powiedziałem tak, tak. Skoro tak mówisz, to może tak chcesz.
Tatusiu, czy będziemy mieli lody dzisiaj, czy nie?
Nie, a chciałabyś? A ty? Ty nie. O, Emitka nie będzie chciała. No to dobrze, to pokaż.
Okej.
Jak ty bardzo byś chciała? A jednak. A ty? A ty?
Tata, czy tutaj?
Kokosowy jest.
Tak, ale czy są pyszne?
Czy to są?
Kokosowe?
Kokosowe.
Są.
Wyglądają na dobre.
Tak.
To co, kokosowe chcesz?
Can we have four in a cup? Idziemy tu?
Jej koza.
Zobaczyć?
A czy ty możesz powiedzieć, co ty pijesz?
Tak.
Z tego kubka po lodach? Co pijesz?
Wodę.
Co?
Wodę, patrzcie.
Wodę?
A co się stało z waszymi bidonami? Gdzie są? Zgubione? A kto zgubił?
Ale kto zgubił?
Ja! A co to ja jestem? To moje bidony? Normalnie zostawiłem w restauracji najwidoczniej. Nie wydaje mi się. Ja nie wiem, gdzie one są.
Tutaj jest, zobaczcie, ten słynny punkt z pocztówek i z kalendarzy i w ogóle ze wszystkich miejsc. I naprawdę było warto tutaj się
Zaparkować?
przedzierać i zaparkować i znaleźć to miejsce parkingowe. Na pewno byśmy żałowali, gdybyśmy musieli stąd wyjechać i nie widzieć tego.
Tak.
Jesteśmy w sklepiku z mydełkami i z solami do kąpieli. Czy to są kule? To są mydełka na pewno. Tutaj są sole do kąpieli. I zaraz tutaj się będziemy decydować na jakąś. Wąchaj, dobra? Bo one różne zapachy mają.
No to ładnie.
Aha. Pokaż mi. Ja ci powiem, jaka ładnie. Obie ładnie. A ta fioletowa z czym jest?
Dobra, ja lubię takie, bo to sobie wezmę to ja.
Tata już ma więcej rzeczy.
3 godziny później wracamy. Zobaczcie, jest ta sama sytuacja. Nadal nie ma miejsc na parkingu i jest gigantyczny korek tutaj. Zastanawiałam się przez moment, już jesteśmy w samochodzie, jak opisać Wam miejsce, które przed chwilą widzieliśmy, tak żeby powiedzieć, po prostu opisać jakoś niezwykłość tego miejsca, tego Hallstatt, i wymyśliłam sobie takie poetyckie określenie nawet.
Tam ludzie są niemili, czasami ludzie są bardzo niemili. A ja Oglądałem kiedyś. Nie, nigdy nie oglądałeś niczego. No bo byłeś dopiero co z moim
Tylko się ze mnie nie śmiej.
Jakie? Dobra.
To miejsce wyglądało jak okładka dobrze zapowiadającej się książki.
Na początku dzidzia może tylko pierw musi dzidzia poznać taką
Tak wymyśliłam.
O,
Co ty myślisz o tym?
jedną miłą bajkę.
no, takie powiem ci niespotykane określenie.
Ona ma jak byłam ja mała, to ja chciałam Pikachu.
Wymyśliłam je przed chwilą. To mi przyszło właśnie na myśl, jak patrzyłam na to miejsce.
A jak ty byłaś mała, to chciałaś Cocomelon.
Spacerowaliśmy tutaj i tak mówiłam mojemu mężowi, że to miejsce jest niezwykłe w każdej porze, o każdej porze roku.
A ja go nigdy nie chciałem, bo on był nudny.
Teraz będzie jesień, więc te drzewa wszystkie, które tutaj są dookoła, będą kolorowe, takie jesienne.
Ja zawsze chciałam Cocomelon.
No ja jestem fanką jesieni, więc wybaczcie mi, ale ta jesień na 100% jest przepiękna.
Tak. Tylko nie dzisiaj. Teraz nigdy. Chcesz Cocomelon na przykład?
Zimą, jak to wszystko jest pokryte śniegiem, chyba nie muszę mówić, że można było kupić tutaj pocztówki, które są zimowe i letnie, bo też jest na pewno pięknie.
Albo Psi Patrol, albo nie. Cocomela! Ja nie lubię Cocomelon.
No i jak tutaj wszystko kwitnie wiosną, cudo.
Chyba że z tatą będziesz oglądać.
No, ja się cieszę, że się udało znaleźć to miejsce parkingowe.
Ja nie lubię. Pracuję. Więc z nikim nie możesz oglądać, bo nikt cię nie lubi Cocomelon.
Naprawdę to był cud nad cudami. Dzięki temu, że jest takie ograniczone miejsce parkingowe, no to mimo wszystko nie są aż takie wielkie tłumy, bo nie da się po prostu tam wejść.
Cidziu, nikt nie lubi Cocomelonu, chyba tylko ty.
Nie ma tyle auta jeżdżą w tą i z powrotem, ale to jest taka miasteczko jest z boku, nie da się tam wjechać.
No bo niektórzy... Nie, sorry, Dzidziu, no Cocomelon taka spokojna bajka.
No i dzięki temu nie jest to takie zatłumione. Nasi znajomi byli tam wczoraj i też mieli takie same zmagania z parkingiem, ale byli wcześniej trochę, w sensie godzinowo wcześniej.
Tam są nawet, że bawią się super bohatery.
I też im się takie na ostatnią chwilę udało, bo tam jest taki sposób, że przejeżdża się koło parkingu i ktoś akurat wyjeżdża i na to miejsce można wskoczyć, ale no nie można stanąć tam i się zaczaić przed tym parkingiem.
Nawet tam jest niektóre niemiłe rzeczy. Psi Patrolu jest wszystko miłe. Tylko ten pirat nie jest miłym człowiekiem. No ale chyba tej bajki nie będzie, nie.
To jest po prostu niemożliwe.
No właśnie, bo tam nie ma gdzie stanąć. Tam jest droga w tą i z powrotem, a na początku miasta jedzie się przez długi most i wyjeżdża się z tego miasta też przez bardzo długi, zakorkowany zresztą tunel.
Okej, więc będziesz oglądać Patrol, więc będziemy mogli obejrzeć. Ja lubię Patrol.
Tunel, tunel.
Nie most, tylko tunel, przepraszam bardzo.
O, tata lubi Psi Patrol, więc najwyżej obejrzy.
No i jeszcze wracając do atrakcji, które można tam zobaczyć.
A tutaj był telewizor dla taty.
Mieliśmy iść na wyciąg, ale stwierdziliśmy, że miasto było tak piękne, że ten czas, który mieliśmy przeznaczony na to miasto, no bo teraz jakby się przemieszczamy do Brna.
No i książka. On sobie dzisiaj książkę. Mamo?
Atrakcje, które mieliśmy tutaj zobaczyć, czyli właśnie tak jak Wam mówiłam, ten wyciąg wyglądał inaczej niż wszystkie wyciągi do tej pory, bo on był szynowy.
Wziął.
On nie był, to nie był taki wyciąg na linkach, zawieszona
Ej, a
Taka kolejka.
gondola, tylko taka kolejka, która się wspinała po
wiecie,
Stroma.
fajnie sukienkę dzidziusia mam zrobić.
górze, stroma. Ale jakby mieliśmy mało czasu wyznaczonego na to, żeby zwiedzić to miasto i tylko na tyle wystarczyło nam czasu.
A poza tym my lubimy wracać w te same miejsca, więc to też jest takie coś, że no, że nie można wszystkiego sobie zabierać od razu pierwszego dnia, orypać i my dużo jeździmy.
<laughs> To fakt. Ja bym tu chciała na pewno w innej porze roku wrócić jeszcze i zobaczyć. No. Czyli teraz zamiast do Świeradowa będziemy wybierać się do Hallstatt.
Niekoniecznie, bo jednak Świeradów jest 2 godziny z domu, a nie 10,
<laughs> Trochę bliżej.
Mamusiu?
ale Na pewno będziemy tędy przechodzić. Przejeżdżać.
A kolejna atrakcja, o której się tutaj właśnie dowiedzieliśmy, jadąc tutaj, to jest to, że jest właśnie w tym mieście najstarsza grota, nie grota, ja cały czas grota solna mówię, najstarsza kopalnia solna na świecie. I też jest to tutaj atrakcja, którą warto zobaczyć, ale to, tak jak powiedział mój mąż, oczywiście zapachniało obietnicą, że wrócimy do tego miasta i wtedy zobaczymy tą.
No, to chociażby dlatego, że po prostu to jest piękna droga do Włoch. Na to wybrzeże, na którym byliśmy, czy też pewnie do Francji tędy by się mknęło, także to jest... Gdzieś trzeba stanąć i fajnie stanąć w fajnym miejscu i coś tam sobie pozwiedzać w okolicy.
Dokładnie. I dlatego teraz w drodze do Polski odwiedzimy jeszcze Brno. Dobra, jeszcze Wam powiem tylko, dlaczego Brno. Zastanawialiśmy się, czy przejechać przez Wiedeń, czy przejechać przez Lublianę, czy przejechać przez, jeszcze tam mieliśmy jakieś, czy Pragę.
Pragę.
Ale jest teraz długi weekend, więc Praga będzie na pewno tak oblężona. Już byliśmy zresztą 2 razy w Pradze, ja byłam, Mirek pewnie więcej. W Wiedniu byłam raz, ale też domyślam się, że będzie tak, wiecie, nie? Wiedeń jest przepiękny, ale to nie jest miasto na jeden dzień według mnie i to na pół dnia zresztą, bo my dojedziemy tam bardzo późno.
Gorący, gorący dzień.
Ljubljana będzie odwiedzana przez mojego męża za jakieś 2 tygodnie, więc też odpadła.
Odpadła.
Dlatego zostało nam Brno i przeszukując internet za ciekawostkami, miejscami, które można tam zobaczyć, trafiłam na coś takiego, że można odwiedzić tam w ich języku kostnicę. Czyli w naszym języku jest to krypta, tak?
Krypta chyba tak.
Krypta, ale wiecie co, jeżeli to będzie tak jak na tym obrazku, który widziałam, no to jest to bardzo scary, więc jedziemy tam jutro.
Scary.
Mam nadzieję, że uda nam się jakoś tam jeszcze załatwić na ostatni moment bilety. Trzymajcie kciuki, bo zobaczycie wtedy na naszym vlogu, co to jest.
No, nietuzinkowa atrakcja, myślę raczej.
I no, jest taka no, mrożąca krew w żyłach, ale no mi zmroziło, tak?
Taka inna. Wiadomo, że będą też...
Bo ja jakby widziałam te czaszki i te czaszki były takie, jakby ściana była wyściełana w tych czaszkach i tak się domyślam, że to były ludzkie czaszki.
Wygląda... No to oczywiście, że nie małpie.
Więc no zobaczymy. Jutro tam jedziemy, więc zweryfikujemy.
Pierwszy sól.
Wzięliśmy prawdziwe austriackie jedzenie, czyli kebab, hi, hi, hi i sznycel.
To jest, wiesz co za miejsce, nie?
Jarmark.
Na szczęście cię zgłosiliśmy dzisiaj, więc będziesz miała swoje łóżko.
Prawie 22. Jesteśmy, wchodzimy do hotelu. Emisia już jest tak zmęczona, że już nie może. Dobra. Miśki już takie zmęczone, że Mija zasnęła na tronie w pałacu. Ulala. Co, misiu? Tata już klucze załatwia do naszego pokoju. Okej? Tutaj będą karty czy klucze?
Wszędzie. Karty.
312. To jest 14. Tutaj jest 312. Jakie duże drzwi tu są w ogóle. Komnata. Widziałeś?
No, teraz już widziałaś.
Uuu, Emitka zostaje.
Aj.
Wow, jak po królewsku. Jesteśmy w prawdziwych Czechach. A jaki mamy widok?
Czemu ty płakasz?
Na jarmark.
Co? Ja przecież chciałam sobie zażartować.
Super widok. Jutro wam pokażemy.
Uuuu.
Uuu, jaka łazienka.
<laughs>
Dobra, to na tym będziemy kończyć dzisiejszego vloga, ponieważ nasze dzieci są już tak zmęczone, że muszą się natychmiast położyć spać. A jutro zapraszamy Was, znaczy jutro nie, my będziemy jutro, a Wy w kolejnym vlogu zobaczycie, jak wygląda Brno. Także zapraszamy Was i jeszcze dziękujemy za subskrypcję, dziękujemy za wszystkie polubienia, a te, którzy jeszcze nie zasubskrybowali naszego kanału, to gorąco tego zachęcamy.
Tak. Brnijcie z nami dalej w tym Brnie.